Hej, witajcie widzowie na moim kanale, z tej strony Ksaviks. I jak możecie zobaczyć, Slime Rancher dwa, zaczynamy nową przygodę. I jeśli chcecie taką serię, serię gdzie przechodzimy Slime Ranchera dwa, no, to zostawcie łapkę w górę. dziesięć łapek w górę i... No, i następny odcinek. Nie no, pięć łapek w górę. Dobra, nie znam do końca angielskiego, więc ja tego nie przy... przeczytam. W skrócie chodzi o to, że po prostu my wyruszamy na tęczową wyspę i zaczynamy tam nową przygodę. No, a więc... Oj. O. Więc ja to już szybko, szybko pozbieram te slimy. Yy... Ja wszystko na szybkości robię, widzowie. O, jest jeszcze jeden. To wracaj tu. Od razu już robię farmę. No dobra. Przecież strzeliłem. Idealnie. Nie, widzowie, strzeliłem idealnie. No, marchewki. Ja w sumie nie wiem, po co mi są potrzebne. No tak, wiem po co. Kurde, chodź. No. No, właś tam, no. W ogóle fajne jest to, że że akurat w tej grze jest taka ładna grafika. To jest akurat plusik. W ogóle, no, wszystko nowe. Dobra, ja was się idę pozbyć już, bo ja wiem, jak to się gra. Więc to ja ich nie potrzebuję. No nie chcę już to. Yy, dobra, widzowie, poczekajcie. Co tutaj zrobić?
Myślę, że, że tyle wystarczy. No. Tych to ja w ogóle, tych różowych to ja nie będę zbierał, bo be, bezużyteczne są. Właśnie te króliki są fajne. I warto moim zdaniem je zbierać. I tutaj jest gdzieś Grogo. Grogo, Grogo... Nie, dobra. Nie wiem, jak to się, jak się wymawia to. No okej. A no tak, widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Bo akurat tego zapomniałem właśnie powiedzieć. Tutaj, no. Masz. Jedz. To. Ich ulubione. To wiem. O nie, no zjadł. Zjadł niepotrzebną rzecz. Co za cham. Od razu ja tutaj idę. Co ja robię? O, idealnie, na styk. O. O, marchewka. To nie, dziękuję. I od razu na starcie gry. I od... Mi się wydaje, że ja taki robię speedrun aktualnie. Tak mi się wydaje. Mamy nowy świat, ale najpierw trzeba je wykarmić. W sensie mieć więcej hajsu, żeby wiadomo co zrobić. Nowe farmy i tak dalej. Itp. Ja jeszcze wiem, gdzie jest jeden. Kurde, ja się chyba zgubiłem. A nie, tędy przyszedł. Tak. Tędy przyszedłem. Miau, miau, miau. Ui.
Chicago. Masz, pokazuję ci coś. Kurde, nie, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Kurde, nie chciałbym spaść. Straciłem właśnie slime'a. Przez przypadek. Dobra, macie. I dawajcie mi plorty, ty, że się nie wyskakiwały mi tutaj. Dawać poro plorty. Dobra, na razie żadnych plortów nie ma. No, więc na razie już nie ma żadnych. Tak, tak myślę, że zakończymy odcinek, gdy będę już miał następ, następne slimy. Czyli już niedługo. Taki krótki filmik wam zrobię. Bo akurat, akurat myślę, że szybko skończymy Slime Ranchera dwójkę. Bo strasznie kurde mi się spodobał. Idę po inne slimy. Ej, różowy ma. Albo nie, no. Celem na ten odcinek je-, dzisiejszy jest odblokowanie dwóch światów. Ale zresztą wiem, więc to będzie w sumie krótki taki filmik. A dobra, ja wiem, ja wiem gdzie to... O, chętny. Ciekawe. Ciekawe czy co... Dobra. Yy... Chwilę. Ich favorite nic nie jest. Aha, nie, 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 nie. Ja tam wracam, ja tam wracam, bo tam były henheny. Rzecz dla mnie ważna, widzowie. To strasznie ważna. Bo przecież one jedzą kurczaki to coś? Dobra, jedzą kurczaki. Tylko muszę tam jakoś teraz dotrzeć. To będzie wyzwanie. Bo ra- ja raz się zgubiłem, żeby tam dotrzeć w ogóle.
Ale teraz już tego błędu nie popełnię. O, to też jedzą. Bo wszystko, wszystko jedzą. Tak. Um, one wszystko jedzą. Więc ja idę tędy. Tutaj ogólnie już mamy mapkę, żeby odblokować tą, tą część. Yy, no, myślę, że tyle starczy. Lokalizację akurat macie już. Yy, lokalizacja tutaj. Jedz, jedz marchewy. Aha, no prawie idealnie. No hej. Yy. Okej, czyli zaraz zakończymy odcinek, bo to będzie taki krótki odcinek. Bo ja nie wnikam na to, że chcę jeszcze pod koniec tego odcinka odblokować jedną rzecz. A natomiast mapkę. A, tędy się szło po mapę, dobra. No okej. Czyli tak już mamy całą wyspę je- pierwszą odkrytą, więc w następnym odcinku z- będziemy zwiedzać tą wyspę albo tą. Nie wiem, jak to się na razie ułoży. Mogę wam pokazać. W, w ogóle to ja mogę wam pokazać, jak, jak to wygląda. Wyglądają te dwie no wyspy. Ale w ogóle podobają mi się te animacje. O. Pierwsze to tu. Skąd dostałem pięćdziesiąt złotych? Yy, tutaj mamy oczywiście Honeję. Co mogę wam, wam zaraz, pokaza- zaraz pokazać. W sensie chcę, żebyście zwiedzili razem ze mną tą, tą mapę, którą ja już znam, bo w ogóle grałem. Yy, o. W tą stronę. Yy, yy.
Dobra. Ja w ogóle sobie po, poza odcinkiem tutaj po, pozbieram na, dla rock slime'ów. Yy, te. Żeby po prostu już mieć yy, trochę więcej hajsu. Aha. Tego to jeszcze nie widziałem. Tutaj jest jeden. Skoro przybyłem stąd, to tutaj macie. A, wait, zaznaczę wam. Poczekajcie. Mm. Nie, o. Jak tutaj? Co, co ja zrobiłem? Sorry, widzowie, coś zrobiłem. Usuń. Mm. No kurde, jak to zrobić? Dobra, już trudno, zrobię to, ale to tylko na chwilę. Yy, tak, ten. Okej. Zrobię taki mały kwadrat. I tutaj. Jak jest ten kwadrat, to znaczy, że tutaj jest ten Grogo. I, po, i poczekajcie, jeszcze wam zaznaczę. Czy... Zobacz. Yy... Jeden gdzieś w okolicach tutaj jest. Albo tu, tu, nie wiem. Tutaj. A tu jest jeden. Dobra, tu jest jeden. A tutaj chyba jest drugi. Tak mi, tak podejrzewam coś. Więc ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie tego odcinka. Sorry, sorry, że trochę dłużej potrwało, ale po prostu coś tam robię. No, w ogóle chciałem wam zaznaczyć. No i co? No chodź. No i co? Jedyną rzecz, którą wam chcę powiedzieć, to miłego dnia albo wieczora, nie? Zależnie kiedy oglądacie. Chodź tu. Dzięki. Dobra. A, a może dla honejów to zrobię, bo akurat one lubią, że... No, tu są honeje. Dobra, chodźcie. Honey slime. Um, um, um. Dzięki, bo potrzebuję twojego plorta. Thank you. Yy, I fruity.
Proszę bardzo, otwieramy bramę. A ja tylko wam pokażę, jak to, jak to tylko zrobić, dobra? O, w ogóle zapomniałam, że ja mam już kończyć. No. I tutaj będzie wyjście. Wypadł stąd. To jest... To jest typ jaki? Free, fruit. To teraz chodź. Yy, były gdzieś minty? Ma, minty mango, coś w tym stylu. Ale dobra. O, tylko odblokuję. Odblokuję. I już kończę ten odcinek, obiecuję. No kurde. Dobra, nieważne, co ja chciałem powiedzieć. Czemu ja cię zbieram? Bo ja nie chcę tak długo przedłużać tego każdego odcinka. Tylko powiem, że tutaj będą skróty, które my, którymi ja będę chodził. Bo to jest to, ta sama jaskinia normalnie. Proszę bardzo, jestem tutaj. Jeśli ktoś nie wierzy, to, to może sobie wie... Mm, przewinąć do tyłu. No. Ty free, fruity. I dobra. Dzie- dziękuję wam za oglądanie, widzowie. Trzymajcie się i cześć!